W tym filmie przedstawię Ci edytor kart charakterystyki. Może on zaoszczędzić mi setki godzin pracy dzięki automatycznemu wypełnianiu wielu dokumentów w moich kartach charakterystyki. W zakładce Karta charakterystyki klikam przycisk Nowy. Tutaj wybieram kraj docelowy i język. Następnie wybieram, czy jest to mieszanina, substancja czy przedmiot. Na podstawie tego wyboru edytor będzie już dostosowany do wymogów prawnych. W edytorze kart charakterystyki mogę łatwo poruszać się po przyciskach każdej sekcji. Zacznę od pierwszej części, czyli identyfikacji. Ta sekcja zawiera dwa obowiązkowe pola, które są oznaczone pomarańczową strzałką. Oprócz nazwy produktu wymagane jest również podanie osoby odpowiedzialnej za kartę charakterystyki. Ta osoba lub firma musi być wcześniej utworzona w, cyk, w sekcji kontakty. Na przykład, jeśli znam numer katalogowy produktu, który chcę mieć w dokumencie końcowym, wypełniam go w polu numer. W polu etykietowania mogę sprawdzić, zgodnie z jakimi przepisami tworzę kartę charakterystyki. W sekcji wersja mogę zmienić datę utworzenia karty charakterystyki. Jeśli karta charakterystyki zostanie zaktualizowana, oprogramowanie automatycznie doda datę aktualizacji i zwiększy numer wersji. W kartotekach wewnętrznych mogę dodać dane istotne dla zróżnicowania mojego produktu. Dane wprowadzone w tej sekcji nie będą częścią eksportowanej karty charakterystyki. Kolejna sekcja dotyczy informacji w kontekście zgłaszania mieszaniny do europejskiego portalu P C N. Jeśli mój produkt jest niebezpieczny dla zdrowia ludzkiego lub ma zagrożenia fizykochemiczne, wypełniam U F I i E U P C S. Jest to europejski system kategoryzacji produktów, który służy do opisu zamierzonego zastosowania mieszaniny. Mogę również zaznaczyć, czy produkt został już zgłoszony i z jakim skutkiem. W kontaktach wpisuję firmy, które chcę umieścić w dokumencie, a także ich rolę. Aby wybrać firmę, muszę mieć ją utworzoną w katalogu. W ostatniej części identyfikacji widzę sekcję, gdzie mogę dodać opakowanie, inne nazwy mieszanin i ewentualnie inne kody U F I. Przechodzę do części materiały. W pierwszym polu wybieram grupę docelową, dla której przeznaczony jest produkt. Mogą to być produkty konsumenckie, profesjonalne lub przemysłowe. W związku z tym oprogramowanie doda zwroty P do karty charakterystyki w klasyfikacji.
Ustawię stan skupienia i dodam dane pomocnicze, które znam dla tej klasyfikacji. Następnie dodaję poszczególne komponenty. Mogę je wyszukać według nazwy, numeru C A S lub E C. Wypełniam stężenie dla każdego składnika. W sekcji Klasyfikacja mogę uzyskać klasyfikację mieszaniny wraz z rekomendacją zwrotów P za pomocą jednego kliknięcia. Okno oferuje jeszcze kilka innych funkcji. Na przykład mogę dodać do załącznika bilans klasyfikacji, który podsumowuje całą procedurę obliczeniową i dane wejściowe dla klasyfikacji. Mogę również uzupełnić zwroty w całej karcie charakterystyki, zaznaczając pole Uzupełnić frazy. Jeśli edytuję już wypełnioną kartę charakterystyki i nie chcę nadpisywać już wybranych zwrotów P, mogę zaznaczyć pole Nie zmieniaj zwrotów P zgodnie z klasyfikacją. Oprogramowanie automatycznie ocenia również, które substancje muszą być zgłaszane w sekcji trzy w oparciu o przepisy prawne. Jeśli chcę zignorować wymagania prawne i wypełnić wszystkie substancje w recepturze, zaznaczam pole Uwzględnij w karcie charakterystyki substancje nieobowiązkowe. Mam gotową klasyfikację i wypełnione teksty. Muszę jednak jeszcze uzupełnić sposób użycia w sekcji jeden. Ponadto należy uzupełnić właściwości fizyczne w sekcji dziewięć. Produkt, który jest niebezpieczny w transporcie, wymaga również dodania numeru U N w sekcji czternaście. Gotową kartę charakterystyki mogę obejrzeć, klikając przycisk Podgląd. Spowoduje to również zapisanie arkusza. Tutaj mogę sprawdzić wszystkie szczegóły mojej karty charakterystyki. Po zamknięciu podglądu mogę jeszcze w razie potrzeby zmienić proponowane teksty.